Halo, halo, dzień dobry, dzień dobry z Wrocławia, wtoreczek, witam Was serdecznie, słuchajcie, zimno się robi. Wyjeżdżając z domusiu, koniecznie ubierajcie coś ciepłego na garb, bo rzeczywiście idzie zima. W moim 5 minut dla prawa chciałabym się dzisiaj z Wami podzielić takimi wskazówkami właściwie dla wszystkich tych, którzy ubiegają się o tak zwane wizy Vander Elst. Otóż dzisiejsze nagranie dotyczy wszystkich tych, którzy planują ekspansję na rynki Unii Europejskiej, bądź to w różnych branżach, ale w szczególności branży opiekuńczej, budowlanej. Chodzi o delegowanie pracowników do pracy za granicą, pracowników, którzy posiadają obywatelstwo krajów tak zwanych trzecich. Największy problem jest oczywiście z ustaleniem terminu i taką terminowością wydania tej wizy Vander Elst, ponieważ ażeby w ogóle umówić się do ambasady w Warszawie, należy zrobić sobie taki termin w sposób internetowy. Niestety, jeżeli ktoś wysyła 10 pracowników, czy ma zamiar wysłać 10 pracowników do pracy na terytorium Niemiec, no to nie może tego zrobić za pomocą jednego terminu. Każdy jeden pracownik to jeden termin. Otóż wiecie, że aby delegować pracowników do krajów, do Niemiec, pracowników z krajów trzecich, czyli Ukraina w szczególności w tej chwili, a także z innych krajów, Turcja, spoza Unii Europejskiej, no rynek niemiecki jest zamknięty generalnie dla takich osób. W związku z powyższym, delegując takiego pracownika zatrudnionego legalnie na terytorium Polski, musimy ubiegać się w ambasadzie w Warszawie i to tylko ten jeden podmiot, ta jedna ambasada takie wizy wydaje. Musimy ubiegać się o tak zwaną w uproszczonej procedurze o tak zwane pozwolenie na pracę. To pozwolenie na pracę wydaje właśnie ambasada w Warszawie i z tą wizą Vander Elst tak zwaną, no, występują różnego rodzaju problemy. Ponadto nasi klienci skarżą się także na różnego rodzaju powody odmów wydania tych wiz Vander Elst. Nie jest to sprawa prosta, dlatego że trzeba zadośćuczynić poprawności załączników, które powinny być do takiego wniosku załączone. Pracodawcy nie zdają sobie sprawy z tego, że umowa pomiędzy ich kontrahentem a nimi powinna mieć określone parametry, określoną treść, zawierać określone elementy właśnie wskazujące na tymczasowość takiego zatrudnienia. To tak zwany Werkvertrag, tak? On powinien mieć określony kształt.
I tego dopatruje się później ambasador czy pracownik ambasady, właśnie wydając takie pozwolenie. Więc żeby króciutko zreasumować, powiem, co jest potrzebne do wniosku, oprócz samego oczywiście wniosku. Więc przede wszystkim oczywiście ten Werkvertrag, o którym wspominam, jest to taka umowa pomiędzy kontrahentem a przedsiębiorcą, a pracodawcą, która powinna wskazywać przede wszystkim na to, co jest na przedmiot umowy, ale nie w sposób taki ciągły. Ta umowa powinna wykazywać, że praca, którą będzie wykonywał pracownik, ma charakter tymczasowy, czyli wykonujemy na przykład, paletujemy na przykład 100 pudełek jogurtu na paletach i tych palet będzie na przykład 10 tysięcy, prawda? Nie możemy wskazywać, że praca będzie polegała tylko i wyłącznie na robotach budowlanych, bo ona nie ma swojego końca. Musimy wskazać tutaj na pewne dzieło, tak? Czyli jakąś pracę, która będzie miała swój początek i swój koniec. O tym zawsze trzeba pamiętać. Oczywiście dokumenty związane z zatrudnieniem takiego pracownika są niezwykle istotne, czyli sama umowa o pracę, czy umowa zlecenie, ale także dokumenty dodatkowe do tych umów wskazujące na bądź to na zmianę miejsca wykonywania pracy, bądź też wskazujące także na wszelkie właściwości takiego delegowania, kto będzie pokrywał koszty takiej podróży, kto będzie pokrywał koszty wiktu i opierunku na miejscu. Więc te wszystkie elementy muszą być zawarte w tych umowach i załącznikach do tych umów. No i oczywiście, jeżeli mówimy o cudzoziemcach, bo tylko i wyłącznie cudzoziemcy wymagają takiej, cudzoziemcy z krajów trzecich wymagają takiego pozwolenia, to oczywiście legalizacyjne dokumenty są tutaj też niezwykle ważne, więc trzeba pamiętać o tym, że ten pobyt był legalny, czyli posiadać powinien pracownik zezwolenie na pobyt bądź też wizę długoterminową, jak również zezwolenie na pracę, powiadomienie o powierzeniu wykonywania pracy, jeżeli mamy tutaj do czynienia i takie warunki spełnia cudzoziemiec, bądź też oświadczenie o powierzeniu wykonywania pracy. Więc te wszystkie elementy, oczywiście opłata też jest tutaj niezwykle ważna, z tego co pamiętam 70 euro kosztuje wydanie jednej wizy, taka opłata administracyjna. Zanim rozpoczniemy delegowanie pracowników na terytorium Niemiec, warto pomyśleć o tym naprawdę wcześniej i zaplanować te terminy wizyt w ambasadzie. No, na chwilę obecną ambasada nie przyjmuje osób oprócz pracowników. Pamiętajmy, że pracownicy w ambasadzie w Warszawie powinni zjawić się osobiście z dokumentami. Wcześniej wysyła się te dokumenty, później następuje wizyta w ambasadzie. Niestety nie wpuszczane są osoby postronne w sensie takim, wynika to głównie chyba w tej chwili z obostrzeń pandemicznych, ale no, pracownik zjawia się w ambasadzie samodzielnie i samodzielnie przedkłada te dokumenty i jest przyjmowany. Pracownicy niestety i pełnomocnicy powinni zostać przed ambasadą. Być może sytuacja ta się zmieni niebawem, niemniej jednak no, na chwilę obecną tak to właśnie wygląda. Także kochani, pamiętajmy o tym, że delegując w jakiejkolwiek branży należy to sobie wcześniej zaplanować, gdyż rzeczywiście ubieganie się o wydanie wizy Vander Elst dla cudzoziemców, dla osób pochodzących z krajów trzecich spoza Unii Europejskiej wymaga pewnego przemyślenia, czasu, przeanalizowania najlepiej przez profesjonalistę tych wszystkich załączników, wszystkich umów, żeby no, nie było później rozczarowania, że jednak coś w tych dokumentach nie gra i tutaj pracownicy ambasady takiej wizy Vander Elst pracownikowi nie wydadzą. No a oczywiście wiemy, że z tym związane są różnego rodzaju problemy, ponieważ no, wynikające z samego kontraktu, który podpisaliśmy z naszym kontrahentem na terytorium Niemiec. Także tyle dzisiaj tytułem wizy Vander Elst. W innych odcinkach oczywiście opowiem Wam o innych przesłankach delegowania, bo to są niezwykle ważne rzeczy, które powinny zainteresować pracodawców, którzy zamierzają za pomocą swoich pracowników wykonywać różnego rodzaju usługi, czy nawet produkować produkty na terytorium Niemiec w ramach swojego zakładu pracy, w ramach swojego przedsiębiorstwa. Wszystkiego dobrego Wam życzę i pozdrawiam serdecznie.